Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym dniu, po pauzie jedenaście godzin. Kawa się pije i podziwiam widok w Londynie na parkingu Turok. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Ostatnio poszedłem tam i myślałem, że tam będzie fajniejszy widok, ale jednak z tego taras-, tarasu jest dużo lepszy widok i tak się zastanawiałem, czy tu można łowić ryby, ale chyba można, tylko pewnie trzeba mieć jakieś pozwolenie, bo dużo jest takich pomostów jakby zrobionych. No. Trzeba by się tu wę-, z wędką wybrać. Coś pokombinować. A ja co? Właśnie piję kawę. Jak tylko wykręci mi się pauza, jadę do Londynu znowu. Mam dwie zrzutki, co wam później pokażę. Widzieliście, co się wczoraj działo. Dzisiaj mam nadzieję, że będzie sprawnie, chociaż a teraz jest na pewno dużo większy ruch, nie? Już widziałem na nawigacji, że na Dartford jest korek, także nie jest zbyt ciekawie. No ale nic, co nas nie zabije, to nas wzmocni i działamy. Nie ma co marudzić, tylko działać i tyle. Dwie zrzutki jeszcze w Londynie i jedna w Grantham, ale chyba w Grantham jest dopiero jutro. Także damy sobie spokojnie radę. Moja decyzja, żeby tutaj stanąć po tej stronie, była trochę lepsza, bo z tej strony mniej śmierdzi niż tam na tym głównym parkingu. No ale też śmierdzi, także rarytasów to tutaj nie ma. Z rana panowie mnie przebudzili, zaczęli pracować koparkami, tym wszystkim i hałas niesamowity. Ciekawe, co tu powstanie. Kto obstawia? No przecież nie toalety, ani nie miejsca dla ciężarówek. Podejrzewam, że tutaj mogą być ładowarki dla elektryków, chociaż już i z tamtej strony są, więc nie wiem, co tutaj powstanie. Ciekawe, ciekawe. Tu stały ciężarówki ogólnie zawsze, ale chyba plany się pozmieniały. Pewnie coś tutaj wymyślą. Bo postawią jakiegoś Starbucksa czy cokolwiek innego, chociaż w środku jest Costa Coffee, to chociaż w Anglii to i na parkingu może być i punktów z kawą kilka. Greggs, Costa Coffee, Starbucks. Ciekawe, co tu będzie. Dobra, proszę Państwa, na nawigacji dwadzieścia dwa kilometry, trzydzieści osiem minut. Jedziemy. Kurczę, zobaczcie, tu aż pod Tamizę. Yy, także tak wygląda sytuacja. Tu wychodzi jedenastka, jeszcze poczekam tą minutę, żeby wskoczyło tak dokładnie, e, te jedenaście godzin. I jak wskoczy jedenaście godzin, to będziemy jechać. Znaczy jedenaście zero jeden, jak tu wskoczy, to wiecie, tak, taka jedenastka pełniejsza będzie, nie? Zawsze tak robię. Tak samo dziewięć zero jeden staram się wykręcać. Jeszcze chwila i startujemy.
Wpadło jedenaście zero jeden. Kraj rozpoczęcia U K, tak jest. I jedziemy na rozładunek jednej palety. Później w kolejnym miejscu też mam jedną paletę do zrzutki. Parking Turok, żegnamy. Jeszcze trochę wolnych miejsc jest, choć nie jest to jakiś rarytas. Nie, po, nie polecam tutaj stawać. Ogólnie krążyły legendy, że i kradną, i że jest tak, wiecie, no nie za bardzo. Natomiast e, mi się tutaj nigdy nie zdarzyło, żeby mi cokolwiek ukradli. Nigdy nie widziałem kogoś okradzionego tutaj. Natomiast przypadki są na sto procent, nie? To wiecie, to, to jest pewne. Kiedyś tutaj bardzo mocno kradli palety z paleciar, co nie? Więc jak ktoś palety wozi w paleciarach, to lepiej sobie sprawdzić, nie, czy te palety na pewno są, nie? Przy obchodzie. Ja zrobiłem obchód. Wszystko się zgadza. Jest jak powinno być. Dzień dzisiaj rozpoczęty. Dwie zrzutki i później kierujemy się na Grantham. Mam nadzieję, że dzisiaj się uda to zrzucić w miarę sprawnie. I tyle. Jeśli będzie droga taka mniej więcej jak wczoraj, znaczy dzisiaj w nocy, tutaj to, to też będzie spoko, nie? Damy sobie radę. Damy sobie jakoś radę, nie? Te drugie miejsce mnie bardziej ciekawi, czy tam będzie dobry przejazd, ale do tego pierwszego miejsca jeszcze ta droga nie jest taka tragiczna. Powiem wam, że mam chęć zawsze tutaj, jak jestem na tym Turoku, wyskoczyć na jakiś shopping, ale kurde, nigdy jakoś tak nie, nie, nie realizuję tego planu. Nie wiem, czy tutaj warto, czy nie warto. O kurde. Nie zdążyłem, nie zdążyłem. Dobra, ten busik jeszcze przeleci i teraz my, cyk. No, lecimy na Dartford, na most. Jeśli chodzi o to miejsce teraz zrzutki, no to już teraz nie będzie to e, zrzutka w, w jakimś takim, no takiej jakby giełdzie, tylko normalnie, wiecie, na, na magazynie, także zresztą widzieliście wczoraj. Tam gdzieś stamtąd, z tej, pod tej, pod tej bramy wyjeżdżałem, to teraz też tam jadę. I Dartford, proszę Państwa. Wjeżdżamy na górę. Zaraz będzie Tamiza widoczna na załączonym obrazku. <laughs> Co nie? Firmy, strefka przemysłowa. Chyba cementownia. Tak mi się wydaje. Chociaż nie, może to nie, to nie jest cementownia. Może być coś innego.
Nie wiem, co to może być. Może ktoś z widzów wie, to napisze w komentarzu, ale to wiem, co to jest. To jest Tamiza. No. Wysoki stan wody, choć jeszcze nie najwyższy. Da radę więcej. Gigant rzeka. Słuchajcie, zdjąłem tą jedną paletę, ale kolejną mam tutaj i tu jest niby pokazuje nawigacja, że tędy można, ale tam pływa tylko prom. I ja nie wiem, czy tamtędy można ciężarówką, więc chyba pojadę całkowicie inaczej, ale dalej właśnie jest wszystko na czerwono. Tą jedną paletę to zrzuciłem w tempie błyskawicznym, po prostu podjechałem, od razu gościu wiedział, co jest grane, dokumenty, jedna paletka z naczepy poszła. No i co? Jedziemy na kolejne miejsce. W kolejnym miejscu też jedna paletka. Niby osiemnaście kilometrów, ale bardziej skomplikowana droga. Nie wiem, czy tam no faktycznie nie będę musiał pojechać bliżej centrum i tam się przebić, bo nie wiem. Niby widziałem jakieś zdjęcia na tym promie, że pływają ciężarówki i nie wiem, bo wiem, że tam jest opisane, że niby ten prom jest darmowy, ale nie wiem, czy tylko dla samochodów osobowych, a ciężarówki płacą. Nie wiem. Spróbujemy, zobaczymy. Przejadę tamtędy, może będą jakieś znaki. I tak jadę w tamtą stronę. Tu jest, proszę Państwa, ten wjazd na ten prom. Ja go nawet tam widzę. Ale ja nie wiem, no tu chyba wszystko jest. Tam nawet jakaś informacja, że coś jest zamknięte. Ferry close. Dobra, jedziemy dalej. Walić ten prom. Bo pewnie tędy się nie da przejechać jakoś tak sensownie, coś mi się wydaje. Próbuję się przedostać w inny sposób. Na drugą stronę Tamizy. Po prostu jakimś mostem pojedziemy i tyle. Niby tam ciężarówki stoją i czekają, ale podejrzewam, że to się za długo zejdzie. Spróbujemy to zrobić inaczej. Wiecie co? Sytuacja wygląda tak. Nie popłynąłem tym promem, bo nie wiedziałem, czy się za niego płaci, czy nie. W ogóle nie orient-, nie orientowałem się, że w ogóle coś takiego istnieje. Stały tam ciężarówki, mogłem tam popłynąć. Podejrzewam, że popłynąłbym za darmo. Dawno byłbym na rozładunku. Pojechałem dalej, później okazało się, że jest zakaz jazdy dla ciężarówek. Powyżej tam chyba osiemnastu ton. Więc e, spróbowałem to objechać, dojechałem do dwójki, zadzwoniłem do spedytora, czy jechać z powrotem, czy tym, tu, czy tym e, próbować tam przez ten zakaz się przedostać, czy przez e, cofnąć się na ten, e, znaczy no na zakaz bym nie pojechał, ale w sensie, no czy przedostać się tam na ten znowu prom. Nie jedź na Dartford, nie kombinuj.
Jest tragedia. Jest tylko jeden tunel otwarty i ja już stoję tak z godzinę. Tak podjeżdżając, nie? Jest totalna masakra. Nie chcę nic mówić, ale chyba na dzisiaj koniec pracy, bo do dziewiętnastej firma otwarta. Jest godzina siedemnasta trzydzieści pięć tutaj czasu tego, nie? Yy, mi pokazuje, że będę na osiemnastą trzydzieści na miejscu. Jeszcze jakbym był osiemnasta trzydzieści, to, to okej. Ale zobaczcie, co się dzieje. Ja tak się toczę od dobrych kilku godzin. Także super, fajnie jest, elegancko. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Kanapeczki z krakowską, podsuszaną, z keczupem. Coś pięknego. Piszę do spedytora i mówię, jaka jest sytuacja. A on odpowiada, nie dzisiaj, to jutro. Podoba mi się ten tok myślenia. Ja się dalej toczę, ale to jest ciekawe. Spalanie z dzisiejszego dnia pięćdziesiąt na sto. <laughs> A tylko pięć dych dzisiaj zrobione. Ekonomiczne te Mercedesy. Zobaczcie, praktycznie dojeżdżam. Jak, jaki jest problem? Problem jest taki, że ze wszystkich tych zjazdów wszędzie jest korek taki sam, jak ja stałem. To jest po pierwsze. Po drugie, zamknięte, zamknięty ten prawy tunel całkowicie. Le-, lewy tylko idzie. I ze wszystkich zjazdów zjeżdżające się samochody, tak jak ja zjeżdżałem. No i tutaj wszystko pięknie stoi. Super. Po prostu super. I cyk, do dziury, proszę Państwa, do dziury. I pod Tamizą tym razem. Możecie być pewni, że spróbuję to rozładować. Jedziemy, tam już widzę wieżowce, da-, daleko, daleko. Wy tego nie widzicie, bo to kamera, można, możecie tylko pomarzyć, żeby to zobaczyć z tą kamerą. Może kiedyś to się zmieni. E, natomiast, em, co chciałbym wam powiedzieć? Będę tam na styk. Pokazuje nawigacja osiemnasta trzydzieści dziewięć. W ogóle też zmieniłem trasę, bo ona chciała mnie w ogóle prowadzić tam do A dwanaście i tam od A dwanaście wjeżdżać, ale tędy pojedziemy i myślę, że to była dobra decyzja, bo jest mniej korka, mniej czasu pokazuje niż pokazywała wcześniej.
Więc zobaczymy. E, jeśli się uda to zrzucić, to było zajebiście. Jeśli się nie uda, to mamy trochę zmartwienia, bo nie wiem, gdzie będę stał. E, Turok w poniedziałek, tak jak dzisiaj jest poniedziałek, to będzie zawalony strasznie, nie? No i porażka, no jedną paletę zrzuciłem w ciągu, wiecie, no może nie powiedzieć całego dnia, tak? Tylko że miałem cztery zrzutki w Londynie. Teoretycznie nie są, nie były jakoś daleko od siebie, więc e, <laughs> no ja, pamiętacie, jak zjeżdżałem z promu, jeszcze mówiłem sobie, hmm, jakby się udało cztery zrzutki jednej nocy trzasnąć, byłoby super. Okazuje się, że te cztery zrzutki to trzy dni. Londyn po prostu rozpieszcza, nie? Masakra, nie? Zobaczymy. Jak dzisiaj nie zrzucę, no to faktycznie jutro rano podjadę, ale będę spóźniony do Grantham. No ale dobra, zobaczymy. Może się uda. Jestem na miejscu. Oczywiście brama jest zamknięta, nie ma nikogo. Powiem wam tak. Droga taka, że stoję na chodniku ciężarówką, no i nie ma nikogo, nie? Jestem na jakimś osiedlu domów. Nie wiem, czy tu nawet nie jest zakaz jakiś dla ciężarówek, czy coś. W dużym skrócie powiem tak. Mam takie mieszane podejście do Londynu. Fajnie w nim być. Tak jak wczoraj też wspominałem, że Londyn to też trochę takie... O, dzwonią do mnie. Dobra, proszę Państwa, jest trochę spokojniej. Musiałem opanować swoje negatywne emocje, które targały mną strasznie. E, tro-, teraz już się trochę śmieję, ale wcześniej mi do śmiechu nie było. Jak wy sobie nawet nie zdajecie, jak łańcuchową reakcję miało wyjazd z Polski, jak bardzo pokomplikował wszystko, nie? No ale też druga sprawa, że to jest Londyn, to tutaj nie ma to, że wiecie, tutaj też przyjechałem, podobno jakaś rumuńska załoga ma to rozładować, czyli ee, no już tam nawet z jakiejś spedycji do mnie dzwoniło, już nie mam siły do tych Rumunów i tak dalej. Eee, a co ja mam powiedzieć? Czy ktoś mi wytłumaczy? <laughs> No, także słuchajcie, taka sytuacja, no co przyjechałem, okazało się, że e, firma jest do dziewiętnastej, e, ale państwo z Rumunii stwierdzili, że oni, oni tak długo pracować nie będą i poszli sobie do domu. W sumie mają rację, bo też bym nie chciał tak długo pracować. <laughs> E, dlatego dzisiaj wstałem po południu i też już powoli kończę, nie? Wracam na ten sam parking, czyli dzisiaj pojeździłem trochę po Londynie i wracamy na parking, rozładowałem jedną paletę. Czy można lepiej?
Można. Znaczy się można. Zawsze mogłem nic nie zrobić, nie? No ale proszę bardzo, tak, tak to jest. No ten y, korek mnie strasznie spowolnił. Przecież ze cztery godziny odwaliłem na tym korku, nie? No także takie emocje mną targają i wszystkim dookoła tak naprawdę. Jadę, słuchajcie, robię pauzę. Busiarz, wpuścisz? Powiedz, że tak. No jak? Pierwszy. Pierwszy zobaczył kierunkowskaz. Trzeba ładnie podziękować, jak to na kierowcę ciężarówki przystało. I ogień. No, także jadę na parking. Może jutro zrzucimy jeszcze jedną paletę, ale naprawdę jutro zrzucimy jeszcze tylko jedną paletę i jutro już prawdopodobnie nie zdążę zrzucić tego, bo tam chyba do czternastej tylko przyjmują w tym drugim miejscu, więc pojadę tylko do Grantham, zrobię pauzę i po pauzie pojutrze rozładuję resztę palet. Także tak, jeden dzień, jedna paleta. Do, frekwencja i całe nasze starania, jak widać, są adekwatne do sytuacji. Proszę bardzo. Przecież to, przecież to jest piękne, nie? Można pracować? Można pracować. I Londyn pozwiedzać, Londyn nocą. O panie, jak jeszcze raz zobaczę yy, i tu wiadomość do mojej spedycji. Halo, tu jestem. Jeszcze raz zobaczę, że mam ten ładunek do Londynu, to sobie sami pojedziecie. Zrozumiano? Mam nadzieję. Tak jak wam mówiłem, to są takie emocje, nie? Fajnie, doświadczenie, Londyn, jazda ciężarówką, wszystko ok. Ale jak nie idzie robota, to najlepsze zalety tej pracy nie pomogą. Ale wy macie vlogi i widzicie. Macie oczy, to widzicie. Gdzie jestem na Turoku, ale jest tak zawalone, że szok. W ogóle nawet nie ma przyjazdu. O ja pierdolę, jeszcze się wjebałem. O kurwa. Ładny chuj, pani Basiu. Tu niestety miejsca nie ma. Jadę, muszę, <laughs> no co, muszę przejechać przez Dartford. To jest jakiś kurwa dramat. Uff, dobra, wyjeżdżam z tego parkingu, bo tu naprawdę nie ma gdzie i próbuję się przedostać e, na ten parking za Dartford. Jutro będzie powtórka z rozrywki z tunelem. Tu nie ma nigdzie miejsca. Proszę Państwa, przed parkingiem, ale chyba będzie dupa z tego, bo widzę, że Na aplikacji nie można sobie za-, zabukować już miejsca, nie odbierają telefonu. Eee, także będzie chyba lipa z miejscem, zaraz się okaże. Tam coś się pali. Ja pierdzielę, ale daje. Jest jakiś konkretny pożar w ogóle. Ciekawe, czy to będzie safety miejsce. No nic, wjeżdżam tu, zaraz się okaże, co tu, co, co tu się od Janie Pawla. Taka reklama jest United Truck Stop. To ja na niego jadę. Nie na ten, który jest tutaj, tylko na takiego z tyłu jeszcze. Może tam będzie miejsce. Bo tu już widzę ostatnie ciężarówki parkują. Już tak się na chama poustawiali. A ja jadę tam zobaczyć. Może tam się uda. Wiem, że tam kiedyś był parking, no ale... Uff, tragedia jest. Powiem wam, że jest kurwa tragedia. Nie dość, że nie ma gdzie zaparkować, to jeszcze kurwa. Co za dzień. Po co ja w ogóle dzisiaj wyjeżdżam z parkingu? Mało tego, to ja jestem za Dartford, ja teraz będę musiał normalnie wrócić, nie? Mam nadzieję, że dzisiaj nie będę musiał wracać, tylko jutro. Ewentualnie tam chyba były jakieś miejsca, ale to już jest inny parking. Trudno, no, ja wybierzemy, na którym po prostu będzie jakieś miejsce. Nie na wszystkich można z chłodnią, to jest najgorsze, nie? Wiem, że tu można było kiedyś z chłodnią, ale widzę, że tam, gdzie kiedyś parkowałem z chłodnią włączoną, już są zajęte miejsca, nie? Będzie grubo, coś czuję. Sytuację ma się następująco. Nie było już miejsca na parkingu. Znaczy tutaj miejsce to ogólnie jest, ale nie miałem rezerwacji zrobionej, bo już w aplikacji był full. Na wszystkich parkingach, które tutaj są, było już po prostu porezerwowane. Tutaj podejrzewam, że ze wszystkich tych parkingów by było około trzystu miejsc i wszystkie są zajęte. Ale gościu mówi, że tu są takie miejsca, znaczy ja pokazałem na te miejsca, że co to są za wolne miejsca, takie małe rejestracje jakby wiszą, nie? I on do mnie mówi, to są takie wykupione, bo tu jest w ogóle Ukrainiec, którym trochę po polsku mówi. To są takie wykupione miejsca przez pracowników, e, takie, że wiecie, no oni tu mają zawsze to miejsce, nie? I, i tyle. Ale tak popatrzył na mnie, mówi, dobra, wstawaj. I mówię, nie będzie problemu i tak dalej, stanie sobie gdzie indziej. Jak rano przyjedzie, nie? No. I dobrze, że się udało zaparkować, bo powiedział, że ogólnie nie powinien mnie tutaj zostawić, powinien mnie stąd wypędzić, powiedzieć, że mam jechać na kolejny parking, nie? A tu nie ma kolejnych parkingów. Taka sytuacja.